Ruch T V. Oficjalna telewizja Ruchu Chorzów.
Wspieraj niebieską przyszłość. Przekaż półtora procent swojego podatku na rzecz Centrum Szkolenia Ruchu Chorzów.
Dzień dobry, witamy serdecznie na konferencji prasowej po meczu dwudziestej szóstej kolejki Betclic pierwszej ligi, w którym Ruch Chorzów grał z G K S-em Tychy. W pierwszej części konferencji jest z nami trener gości, pan Artur Skowronek. Witam serdecznie, panie trenerze.
Dzień dobry.
I proszę o komentarz do dzisiejszego meczu.
No, gratulacje dla drużyny. To jest dla nas bardzo ważne zwycięstwo z każdej perspektywy, przede wszystkim tabeli. Wyprzedzamy Ruch i bardzo pragnęliśmy tego zwycięstwa właśnie z tej strony, ale gratulacje dla drużyny, bo wiedzieliśmy, że będziemy mieli też trudne momenty i że tej swojej kultury gry z pewnością będziemy mieli okazję pokazać, ale na tak dobrym boisku, ale, ale wiemy, jak duża determinacja przeciwnika nas dzisiaj czekała. Wiemy, jak bardzo chcieli też tego zwycięstwa i tej płynności gry nam dzisiaj z pewnością zabrakło. Tego posiadania piłki chcielibyśmy więcej. Ruch miał tego, myślę, myślę teraz tak na gorąco więcej, ale uważam, że też tak na gorąco, jednak konkretów to nasza drużyna miała więcej i gdzieś w tych polach karnych uważam byliśmy właśnie skuteczniejsi. Bardzo dobrze chroniliśmy naszego pola karnego, a to, co wykreowaliśmy, to nie wszystko dzisiaj skończyliśmy, ale najważniejsze, że, że byliśmy skuteczniejsi. Drużyna na pewno dostaje kolejnego kopa takiego mentalnego tym zwycięstwem i wiemy, jak intensywny jest ten tydzień, także na pewno regeneracja będzie taka przyjemniejsza. Dzisiaj musimy się trochę tym zwycięstwem pocieszyć, dzielić z tym zwycięstwem też z naszymi kibicami, gdzie też z tej, z tego miejsca chciałbym im bardzo podziękować, bo, bo, bo dali nam energię też w tych trudnych momentach i naprawdę dzisiaj była w jedności siła, także dziękuję i gratuluję też, też kibicom i idziemy dalej. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, panie trenerze. Prosimy o pytania.
Dzień dobry, Piotr Tubacki ze Sportu. Panie trenerze, chciałem zapytać o zmianę Bartosza Śpiączki, bo ona w takim niefortunnym momencie wyszła, bo pan zdjął Śpiączkę, akurat sędzia anulował tego gola. Czy gdyby ten od początku, od początku pan wiedział, że tego gola nie będzie, to czy Śpiączka też zszedłby z boiska?
Tak, i też z tego miejsca chcę mu może tak indywidualnie też podziękować, bo pokazał kolejny raz charakter. Tak naprawdę wczoraj było nie wiadomo, czy on zagra, bo nie jest w pełni zdrowy. I zostawiał dzisiaj znowu dużo, dużo, bardzo dużo zdrowia dla, dla drużyny, dla tego klubu, także chcieliśmy nawet szybciej te zmiany, <laughs> nawet przed golem, takie były plany.
Ale no wiadomo, gol go napędził i trochę to wyhamował, także to było przygotowane.
W pewnych aspektach G K S Tychy i Ruch Chorzów można porównywać, bo do nowego klubu przyszedł pan praktycznie w tym samym momencie co trener Szuszek, tylko tak troszkę na odwrót się zrobiło. Najpierw pan miał kryzys, teraz pan ma super serię. W Chorzowie na początku była super seria, teraz jest kryzys. No i może bazując też na pana doświadczeniu w wychodzeniu z tego kryzysu, co by pan chorzowianom doradził, żeby taką serię przerwać i żeby wrócili do tego, co w pewnym sensie graliście, żeby też taką serię złapać, no bo to jednak nie jest łatwa sytuacja, jeżeli się tak długo nie wygrywa, o czym sam pan się na własnej skórze przekonał.
No, to nie moja rola. Dawid e, też ze mną przechodził kryzys w Wiśle Kraków, na pewno ma duże doświadczenie, to mądry facet. Ja mogę powiedzieć ze swojej perspektywy i może też podziękować e, moim władzom, e, moim ludziom, którzy zarządzają w klubie, bo naprawdę zachowali się, myślę, idealnie. Po prostu byli pod tym napięciem sobą i to pozwoliło wyjść z kryzysu, bo uważam, że jeżeli widać koncepcję, jeżeli widać, że drużyna nie jest zagubiona, jeżeli widać, że z tygodnia na tydzień te rzeczy idą do góry, ale jednak jeszcze tego wyniku nie ma, to, to trzeba dać wsparcie i ja tego wsparcia dostałem ogrom. I jeszcze raz powiem, po prostu dziękuję, bo to dzisiaj do nas wraca.
Dzisiaj G K S Tychy wygrywa derby z Ruchem, no a jutro może zdobyć hokejowe Mistrzostwo Polski. Będzie pan śledził?
Tak, tak, kibicujemy. Wiemy, że hokeiści też no, mają trudniejszy moment w tym kontekście, że było już trzy jeden, zrobiło się trzy trzy, ale wszystko dalej w rękach naszych hokeistów i trzymamy kciuki, żeby ten kluczowy moment przełamać na naszą stronę.
Dzień dobry, panie trenerze. Karol Bugajski, Przegląd Sportowy. Gratuluję tego zwycięstwa oczywiście. No i chcę zapytać, znowu nawiązując do Bartosza Śpiączki, jak pan z tym piłkarzem pracował przez ostatnie miesiące tak naprawdę, że on odzyskał teraz tę skuteczność, bo wiemy, że to jest zawodnik, któremu pewnie jest łatwiej, kiedy drużynie idzie, ale on sam też, też pewnie się zmienił, jak pan go widzi.
Tak, ale uważam, że cała ekipa się zmieniła. Myślę, że jakbyśmy wrócili do tego pierwszego meczu, to, to powiem nawet tak, tak mocno, że nie byliśmy gotowi na ten mecz, tak z różnych stron, a dzisiaj byłem bardzo spokojny, wiedząc o tym, że też będą trudne momenty i że pokażą się też niektórzy liderzy, którym absolutnie między innymi jest Bartek. Dlaczego tak się dzieje? No to jest tylko jego zasługa, jego praca. On po prostu był bardzo Zdyscyplinowany, zmotywowany, trzymał intensywność swoją i drużyny wtedy, kiedy trzeba było zasuwać. Myślę tu przede wszystkim o zimie. Przeszedł ten okres przygotowawczy bez kontuzji, jak, jak właściwie cała drużyna i, i, i właśnie to, to wraca. A do tego czas, który razem spędzamy, czyli rozwijamy taktycznie tą drużynę i uważam, że dzisiaj jest wiele rzeczy powtarzalnych i po prostu nie ma zawahań, jak chociażby w pressingu, gdzie Bartek jest takim na pewno no, jednym z tych piłkarzy, którzy mają nas wypychać daleko od naszej bramki.
Mówi pan o tym przygotowaniu na determinację, z jaką Ruch dzisiaj będzie grał. W trakcie meczu to był taki Ruch, jakiego pan się spodziewał, na jaki pan się nastawiał, czy jednak no, by, przyjechaliście tu jako faworyt, myślę, że, że nie jest to kontrowersyjna teza, no i dążyliście do tego zwycięstwa i, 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 i osiągnęliście.
No faworyt może z perspektywy tych ostatnich wyników, że rzeczywiście w tym roku no, jesteśmy najlepsi, ale uważam, że tam jest naprawdę bardzo dużo dobrych piłkarzy, doświadczonych, wiele już też ci piłkarze przeżyli. I z pewnością kwestia czasu, kiedy, kiedy wrócą na te tory, bo dzisiaj też parę rzeczy naprawdę dobrze się zawiązywało. No potrzebują gola, no to jest piąty mecz, gdzie tego gola nie mają. Spirala taka się nakręca, bo, bo ci ludzie na pewno bardzo, bardzo chcą i mówię, to jest głęboka na pewno sprawa, ale ja wolę zająć się swoją drużyną i no nie powiedziałbym, że byliśmy faworytem, ale oczekiwałem na pewno dużo zmian. To się sprawdziło. Wiedzieliśmy, że trener będzie chciał nałożyć na naszą intensywność też trochę świeżej krwi. Też dostali szansę ci, co jej dawno nie dostali i to akurat przewidywaliśmy.
To o pańską drużynę jeszcze, jeszcze zapytam, tak z ręką na sercu, pan często patrzy w tabelę, pan często liczy punkty do szóstego miejsca?
Z ręką na sercu tak, patrzę w tabelę i skłamałbym, bo naprawdę no, stopniało to mocno i no, będziemy naprawdę bardzo mocno walczyć o to, to przejście.
Czy mamy jeszcze pytania do trenera? Nie widzę. Dziękuję, panie trenerze. Za kilka minut druga część konferencji. W drugiej części konferencji na państwa pytania odpowie trener Ruchu Dawid Szulczek, ale zanim oddamy państwu głos, bardzo proszę, panie trenerze, o podsumowanie dzisiejszego meczu.
Wsparcie naszych kibiców jest ogromne, a nie potrafimy dać im nawet trochę radości w postaci strzelonej bramki w ostatnich meczach. No niestety piłka nożna rozgrywa się w polach karnych i to, że pomiędzy jednym i drugim nie wyglądamy gorzej od rywala, to w polach karnych jest, jest nie tak, jak być powinno. W swoim polu karnym, jak przeciwnicy mają nawet kilka razy piłkę, zawsze coś strzelają. W polu karnym, w polu karnym przeciwnika nie dochodzimy do dobrych sytuacji. Nawet jak dzisiaj mieliśmy dwie takie stuprocentowe, to nie zamieniliśmy ich na gola, tak jak z Górnikiem Łęczna. Nawet gdzieś tam w gąszczu po, po, tych, po serii tych dośrodkowań, tak jak miało to miejsce na początku drugiej połowy, też piłka nie chce spaść pod nogi naszego zawodnika. Nie ma co ukrywać, że nasza koncentracja teraz będzie tylko na tym, co się dzieje w polu karnym. Nie trzeba trenować już nic innego poza jednym i drugim polem karnym.
Dziękuję, panie trenerze, i prosimy o pytania.
Dzień dobry, Piotr Tubacki ze Sportu. Panie trenerze, no takie chyba podstawowe pytanie, które należy zadać. Nieobecność w składzie meczowym trzech zawodników, Lukić, Nowotny i Turk. Czym była ona spowodowana?
No jeszcze C K O, e, Lachendro mamy e, dużo zawodników i po prostu ostatnio mieliśmy słabsze wyniki. Stwierdziłem, że musimy dać trochę innej krwi, takiej świeżej energii do, do dwudziestki meczowej, żeby i ta ekipa, która wychodzi w podstawowym składzie, tam też kilku zawodników dostało szansę i ci zawodnicy, którzy siedzą na ławce rezerwowej, żeby oni wnosili e, taką świeżą energię.
Czy takie trochę kozły ofiarne?
Nie, nie chciałbym tak do tego podchodzić. E, wcześniej były mecze, gdzie nie było innych zawodników w dwudziestce. E, może takie, co, taki bodziec też na niektórych podziała pozytywnie.
Właśnie co do bodźców, no bo drugi gol potrafi być dla drużyny gwoździem do, do trumny, natomiast jeżeli ten drugi gol jest anulowany, no to czasami zdarza się tak, że zespół, który na tym skorzystał, nabiera wtedy takiego rozpędu. Ja miałem wrażenie, że dzisiaj wy, kiedy ten gol Śpiączki na dwa zero został anulowany, jednak tego momentu nie wykorzystaliście i nie było takiego depnięcia. Z czego to wynikało?
Tak, zdecydowanie brakowało nam tego, co zrobiliśmy z Termalicą w końcówce spotkania, żeby mocno zepchnąć rywala do defensywy. Myślę, że wynikało to z tego, że jak już byliśmy blisko pola karnego i przeciwnik piłkę wybił albo ją straciliśmy, to zamiast próbować czysto ją odebrać, często faulowaliśmy i wtedy przeciwnicy dość długo celebrowali wstanie z boiska, to wybijało nas trochę z rytmu, później często podawali piłkę do bramkarza, bramkarz zagrywał długą piłkę na naszą połowę. No i zanim ta akcja znowu wróciła pod pole karne przeciwnika, to zawsze to chwilę trwało.
Też może brak liderów tego, że żaden z zawodników, czy to Szczepan, czy, czy nie wiem, Szwoch, ktoś inny nie potrafił tego zacząć tym dowodzić w ostatnich minutach, żeby jakoś zespół pokierować w odpowiednim kierunku?
Generalnie porażki i zwycięstwa w piłce nożnej to są rzeczy drużynowe i tak jak wygrywaliśmy razem jesienią, tak teraz nie wygrywamy i nie wygrywamy jako drużyna. Rozliczać indywidualnie, rozliczamy się w szatni, na odprawach, na boisku, natomiast nie zamierzam tego robić w mediach.
No nieobecność tych trzech zagranicznych piłkarzy była w pewnym sensie, został odebrany jako taki wstrząs, a czy przed kolejnym meczem można też się spodziewać takiego kolejnego wstrząsu?
No też mamy tylko dwadzieścia miejsc, więc ktoś będzie poza dwudziestką. Zobaczymy, czy, czy ktoś do tej dwudziestki wróci. Mamy też zawodników, którzy są chorzy i no wszystko wskazuje na to, że już będzie lepiej. Nie wiem, dlaczego znowu teraz nam się przytrafiła taka jedna druga sytuacja, bo już na ten mecz szykowaliśmy się najsilniejszym naszym zestawieniu, no ale niestety nie było nam to dane. Choćby wczoraj Cykał zgłosił grypę i nie był dostępny.
Dzień dobry, panie trenerze. Karol Bugajski, Przegląd Sportowy. To, że nie strzelacie goli, to jest jedno. To, że nie wykorzystujecie tych sytuacji, które macie, to jest drugie. Natomiast pan kolejny raz, nie bez racji oczywiście, diagnozuje te problemy. One się cały czas powtarzają. Czy pan już też nie czuje jakiejś bezsilności w poszukiwaniu tego rozwiązania?
Nie, myślę, że tak też ten kalendarz wygląda. Mieliśmy trochę czasu w przerwie na kadrę. Z Górnikiem Łęczna naprawdę wyglądało to pozytywnie. No ale nie wykorzystaliśmy chyba z pięciu sytuacji, które sobie wykreowaliśmy. I teraz wiedzieliśmy, że przyspieszy granie, że będziemy grali co cztery dni, więc ten czas na trening jest ograniczony. Koncentrujemy się na tym, żeby być do każdego rywala dobrze przygotowani. Musimy też mierzyć się z tym, że trochę nam się ten skład zmienia. No ale jestem przekonany o tym, że jak zaczniemy wychodzić najmocniejszym składem, to te punkty zaczną przybywać. Po drugie, jest coś takiego w piłce jak moment, w którym drużyna łapie dobry okres, jest flow i wtedy nawet wyrównany mecz przeciska się i wygrywa się jeden zero. My tak mieliśmy chociażby na Ł K S-ie czy na Zniczu w zeszłej rundzie, a teraz G K S Tychy ma taki moment. No a czasami jest tak, że wpada się w dołek i niestety trzeba czekać na, na to przełamanie, czasem krócej, czasem dłużej. My czekamy już dość długo, bo nie wygraliśmy jeszcze w tym roku. No i musimy teraz w czwartek zrobić wszystko, żeby z Miedzią Legnica w końcu strzelić bramkę jako pierwsi.
No właśnie, to jest ten klucz, pan cały czas będzie to podtrzymywał, bo zastanawiam się, w, w czym po kolejnej porażce szukać tego optymizmu przed kolejnym trudnym meczem. Okoliczności będą podobne, Stadion Śląski znowu będzie w czwartek. Dlaczego ten kolejny mecz ma być inny?
Uważam, że nawet nie klucz, ale że jest to nam bardzo potrzebne, żeby wyjść na prowadzenie. Tak było z Koroną, dobrze nas to napędziło i przez cały mecz utrzymywaliśmy dobrą grę, dobrą intensywność. E, oczywiście możesz strzelić gola i możesz później stracić gola na jeden jeden, ale uważam, że to strzelenie bramki też sprawi, że nie będziemy tacy spięci, bo no jestem przekonany o tym, że zdecydowanie częściej byliśmy dzisiaj pod polem karnym rywala. Natomiast y, No mam takie wrażenie, że jak już my jesteśmy blisko pola karnego, to nasze nogi są trochę cięższe. I uważam, że jest to związane z taką presją, że nie wychodzi nam ten początek roku, coś nam ucieka. Myślę, że to ma duży wpływ. No i przyjdzie w końcu taki moment, że z nas to zejdzie i wygramy mecz i później już to ruszy.
To krzesełko, na którym pan siedzi, coraz cieplejsze, pan to czuje?
Nie, nie, nie odbieram tak tego. Myślę, że no zresztą powiedziałem dzisiaj, że razem cieszyliśmy się z dobrych chwil, tak samo razem jesteśmy w tych trudnych i jestem skoncentrowany na tym, że teraz mamy trzy dni, kiedy musimy się przygotować do Miedzi.
Dzień dobry, panie trenerze, Jakub Kirsztka, T V R R. Znowu dochodzimy w Chorzowie do bardzo częstej, no smutnej, ale bardzo częstej sytuacji, gdzie kibice domagają się, no czy potrzebnych, czy nie, to ja nie będę o tym dywagować, ale zmian na stanowisku trenera między innymi. Co by pan powiedział tym kibicom, żeby jeszcze ostudzić te emocje?
Ja dzisiaj słyszałem na stadionie, że kibice mnie wspierają, więc mogę im tylko podziękować za wsparcie.
Okej, dziękuję.
Nie widzę więcej pytań. Dziękuję panie trenerze, dziękuję państwu za obecność i do zobaczenia w czwartek na meczu z Miedzią Legnica.
Dziękuję. Do widzenia.